Myślę, że jest to ciekawy temat, a jeszcze nigdy oficjalnie o tym nie gadałem tutaj przed kamerą. Także powiem wam, powiem wam tutaj od A do Z, jak wygląda start w naturalnej kulturystyce. Dużo pytań dostaję, dużo osób też pisze do mnie, jak to zorganizować, jak to wygląda z strony technicznej, żeby te wszystkie procedury sobie przejść i, i móc tam wystartować. Także całą, cały jakby przebieg od A do Z, wszystko co trzeba zrobić, żeby w tych zawodach wystartować, wam dzisiaj tutaj opowiem. No i bez tutaj zbędnego jakby gadania, największa federacja, w której ja startowałem w naturalnej, w naturalnej kulturystyce, to jest federacja W N B F, World Natural Bodybuilding Federation. Nie jest to ciężkie do zaszyfrowania. No i mamy, jakby jak sobie wejdziecie na stronę tych zawodów, no to macie całą listę i cały kalendarz imprez, które są organizowane. Są też zawody w Europie, w kilku państwach one występują. No i to są jakby zawody międzynarodowe, w których ja też brałem udział. No i aby w nich wystartować, najlepiej sprawdzić sobie daty tych zawodów. Formularz zgłoszeniowy zawsze pojawia się na około dwa trzy miesiące przed startem. Macie tam całą listę jakby rzeczy, które trzeba spełnić, aby w tych zawodach wystartować. Jak to wygląda od strony technicznej? Najlepiej napisać po prostu, gdzie będzie mail podany do konkretnej organizacji, która w Europie jakby organizuje te zawody, że chcecie wystartować i oni tam wam na pewno pomogą. Generalnie ta federacja i, i, i cały jakby proces rejestracji na te zawody, oni są tutaj bardzo pomocni. Naprawdę jest to zorganizowane super, także macie fajne odpowiedzi, macie fajny kontakt z przedstawicielami jakby danej federacji na kraj. Także tutaj na pewno bardzo fa-, sprawnie wam pomogą i będą wam odpisywać, więc gdzieś jak będziecie mieć indywidualne pytania, to tutaj kontakt jest naprawdę na wysokim poziomie. Natomiast to, co ja mogę powiedzieć od siebie, jak ja to robiłem, no to macie po prostu formularz zgłoszeniowy. Yy, uzupełniacie sobie dane, jaka kategoria was interesuje. Yy, generalnie można występ-, wystąpić w kilku kategoriach. Ja na przykład startowałem w juniorach i w seniorach w kulturystyce, także macie do wyboru tak naprawdę szereg tutaj kategorii, które was interesują. Nie, nie jesteście tym w żaden sposób ograniczeni. Jeśli zdecydujecie się już na daną kategorię, oczywiście trzeba zapłacić membership, czyli to członkostwo, no i musicie zapłacić jakby zgłoszenie na zawody. Mm, To są oczywiście takie organizacyjne sprawy, które, które są oczywiste i jasne. Kwoty są oczywiście euro, więc gdzieś tam no na pewno trzeba sobie liczyć na takie zawody powiedzmy kilka tysięcy złotych razem z dojazdem, z noclegiem, chociaż oczywiście nocleg tam jest zorganizowany, możecie to zrobić na własną, na własny koszt, możecie to zrobić na miejscu, y, u nich, w sensie w podany, na podany nocleg w formularzu. No i kolejną sprawą jest, y, cały proces, jak takie zawody wyglądają już na miejscu i jak, w jaki sposób jest weryfikowany ten start, czyli tutaj głównie chodzi nam o, o to zweryfikowanie naturalności.
Yy, tutaj bardzo dużo pytań dostawałem, jak wygląda wariograf, trzeba to zrobić, czy to trzeba zrobić na własną rękę, czy, czy w jaki sposób w ogóle jest to weryfikowane, czy może mogę wystartować nie przechodząc tego wariografu. Generalnie, aby pojawić się na scenie, aby wziąć udział w tych zawodach, przyjeżdżacie na miejsce i da federacja ma y, specjalistę, który ma wariograf i będzie was badał pod tym kątem. Więc nie robicie tego na własną rękę, zajmuje się tym federacja. Kiedy przyjedziecie na miejsce, przechodzicie wariograf. Yy, najpierw jest formularz, który się wypełnia, wypełniacie sobie tam wszystkie dane. Wiadomo, no najlepiej nie kłamać, tylko napisać wszystko tak jak jest. Nikt nie jest idealny, więc są tam różne pytania szerokiej maści i trzeba do wielu rzeczy też się przyznać na pewno, takich dosyć prywatnych i osobistych, ale w innym, w inny sposób ciężko byłoby zweryfikować tak naprawdę waszą wiarygodność. Tak więc tutaj no po prostu będziecie się musieli podzielić pewnymi informacjami mniej lub bardziej prywatnymi, więc musicie się na to przygotować. No i na tej podstawie jest przeprowadzone, przeprowadzone badanie wariografem, które musicie zaliczyć. Jeśli go nie zaliczycie, no to nie startujecie i prawdopodobnie już nie wystartujecie w tej federacji. Kolejna sprawa to jest sam dalszy przebieg tego wszystkiego, tak? Akurat w tej federacji, w Polsce tego nie ma, przynajmniej w I F B B, w którym ja startowałem, że jest tak zwany Athletes Meeting. No i tam są omawiane wszystkie reguły, wszystkie szczegóły zawodów, jak taką pozę wykonać, jak taką, jak tego nie robić, co jest pozytywne, co jest negatywne. I to jest bardzo fajne, no bo każdy ma te same reguły, czyli nie ma takiego kolesiostwa, że ktoś kogoś prowadzi i on wie więcej, więc może zyskać więcej na, podczas startu, dajmy na to sędzia prowadzi jakiegoś zawodnika, no i on wie wszystko, bo, <laughs> no bo ma źródło od sędziego, wszystkie informacje od sędziego. Na przykład ktoś, kto jest z zewnątrz, nie ma dostępu do takich informacji, no więc yy, z góry traci, a tam, ma, tam macie spotkanie po prostu wszystkich zawodników i z góry są omawiane wszystkie zasady yy, startu, zawodów, jak wygląda poszczególne, poszczególne bloki zawodów. Także to jest bardzo fajne, no bo wszyscy wiedzą, czego się spodziewać i sam przebieg zawodów jest też o wiele sprawniejszy, wygodniejszy i lepszy. Co jeśli ktoś przejdzie wariograf, a na przykład yy, brał? No i tutaj jest kolejna sprawa, bo zawodnicy są testowani, jest testowany mocz po starcie, więc nawet gdybyście się chcieli odwodnić jakimiś diuretykami czy środkami, nawet jeśli byście oszukali wariograf, a blisko przed startem oszukali wariograf, do tego też wrócimy, a blisko przed startem yy, na przykład używaliście jakichś środków, no to i tak wam wyjdzie, wyjdzie coś z moczu. Właśnie tu się zastanawiałem pod względem tych diuretyków, które, które właśnie też są niedozwolone, bo generalnie, całą generalnie listę substancji niedozwolonych macie dostępną na stronie W N B F i jest tego mnóstwo. Są tam wszelkiego rodzaju sterydy anaboliczno-androgenne, narkotyki, stymulanty, yy, diuretyki. No jest szereg substancji, które są po prostu niedozwolone. Jak pierwszy raz startujecie w federacji, To na, generalnie na pewno każdemu z was się, nie wiem, zdarzyło, każdemu, no nie mówię, że każdemu, ale na pewno komuś z was mogło się zdarzyć, że na przykład brał sobie jakąś przedtreningówkę z jakimiś niedozwolonymi środkami, albo po prostu używał pewnego rodzaju narkotyków. No to jak pierwszy raz startujecie w takich zawodach, to na trzy miesiące przed takim startem musicie być z takich środków czyści. To jest weryfikowane na podstawie wariografu i moczu, więc jeśli wam coś wyjdzie, albo, albo na wariografię po prostu dowiecie się, że na wariografię po prostu nie przejdziecie przez ten proces, no to z automatu no nie wystartujecie w tej federacji. Generalnie warto być szczerym, bo takie rzeczy i tak wyjdą, albo mogą wyjść, no i się możecie przejechać. Tak więc w tym formularzu dobrze po prostu powiedzieć, jak to wygląda. No i cała, nas, cała, cała jakby dalsza procedura, no to już tak naprawdę jest wasze przygotowanie, całe formy, to jak umiecie pozować, no tutaj wiadomo, że takie rzeczy trzeba już samemu, do samemu do takich rzeczy dojść. Tak więc yy, tutaj po prostu kwestia trenera i waszego zaangażowania gdzieś tam w naukę pozowania, w, w przygotowanie formy, trening, no to tutaj, tutaj tak naprawdę już na własną rękę się tego uczycie. Natomiast są też pewne zmiany w kontekście samych póz, yy, jeśli chodzi o, o tą federację. Pewne pozy się wykonuje inaczej, natomiast to już są niewielkie różnice. Tak więc tutaj, jak jeśli umiecie pozować i, i znacie się na kulturystyce, no to na pewno sobie poradzicie. Tutaj też w kontekście właśnie badań moczu, no to jest to dosyć restrykcyjnie przestrzegane. Nie wiem, jak jest w innych federacjach, ponieważ byłem testowany tylko tam. Natomiast normalnie wchodzi z wami, z facetem wchodzi facet, z kobietą wchodzi kobieta do toalety albo stoi przy pisuarze i po prostu oddajecie mocz przy nim. Nie ma, nie ma czegoś takiego, że się wstydzicie albo nie wiem, nie poleci wam, <laughs> jak ktoś na was patrzy. <laughs> Po prostu musicie to zrobić i tyle. I ma być dokładnie tyle i zaznaczone w pojemniku. Nie więcej, nie mniej. Ma być po prostu próbka. Jedna próbka leci sobie w świat, a druga próbka jest badana na miejscu. Tak więc z moczu na pewno nie oszukacie, no nie da się tego po prostu zrobić, bo generalnie no robicie to po prostu przy tej, przy tej osobie, która przy was stoi, więc no nie ma szans tego oszukać. Jest to też dosyć restrykcyjnie przestrzegane, bo nawet nie możecie, na backstage'u, na takich zawodach nie możecie mieć nawet swojej wody. Wody są tylko i wyłącznie mm, podstawione przez nich, yy, więc generalnie wydaje mi się też, że też chodzi o to, żebyście sobie, nie wiem, jakiegoś tam karbo nie wrzucili do tej wody, z, z na przykład złego suplementu, który jest czymś podsypany, no i na przykład mogłyby wam w moczu wyjść jakieś jaja, mimo że byliście naturalni, prawda? Więc to, o to też dosyć dbają. I nie ma tam czasu generalnie na nic. Jak od razu skończycie zawody, od razu łapie was gościu za rękę i idziecie oddawać próbkę moczu. Tak więc jest to dosyć chore trochę nawet, ale no przez to to działa, no musi to tak wyglądać. Yy, jeśli chodzi o sam poziom, Jeśli chodzi o te zawody, to naprawdę tutaj przewa-, nawet głównie czarnoskórzy zawodnicy no, prezentują się niesamowicie i, i miałem przyjemność z takim startować, no i widać, że ta genetyka, ta masa mięśniowa jest potężna. Tutaj kolega akurat się został rozbawiony, no bo byliśmy wszyscy, no ja akurat startowałem w swojej w kategorii, nie miałem go, ale w Niemczech kiedy startowałem, no to był jeden zawodnik czarnoskóry, no i po prostu zdeklasował konkurencję. Był ogromny, no był ogromny po prostu. Tak więc ta genetyka, szczególnie jeśli chodzi o naturalną kulturystykę, dosyć istotną rolę pełni. Ale gdzieś tam można wszystkim nadrobić, prawda? Yy, zawsze można formę zrobić lepszą, no i nie każdy też musi być ogromny. To są różne kategorie, więc tutaj możemy sobie to też dopasować pod siebie. Tak więc tak to wszystko generalnie wygląda. Yy, kontakt z federacją to jest na naprawdę najwyższym poziomie. Wszystko da się samemu załatwić. Jeśli mielibyście jakieś pytanie, jeśli chcielibyście, dajmy na to, żebym, żebym gdzieś ja też kogoś z Was poprowadził do takiego startu, no to ja jestem do dyspozycji. Jest to bardzo ciekawe przeżycie. Yy, naprawdę fajna jest atmosfera na takich zawodach, jak każdych tak naprawdę. Natomiast fajnie jest to zorganizowane i to nie jest pic na wodę, że gdzieś tam nie ma czegoś takiego jak naturalna kulturystyka. Jeśli ktoś nie, jeśli ktoś szczerze po prostu chce sobie wystartować w takiej federacji dla samego siebie, żeby się sprawdzić, oczywiście no, nie jest to poziom zawodów N P C czy I F B B, chociaż naprawdę można się zdziwić, bo poziom jest, jest bardzo fajny, no to, no to naprawdę jest to super rozwiązanie dla pasjonatów. Jest taki szacunek wśród zawodników, każdy, każdy ten wariograf przechodzi, to jest fajne, nie? Że jak sta-, żeby wystartować, to musisz ten wariograf przejść i, no i jest pewność, że tutaj tylko i wyłącznie pasjonaci, zajawkowicze, którzy ćwiczą latami, mają dostęp do takiego startu. Jest przyjazna atmosfera, są to zawody też międzynarodowe, więc jest mnóstwo różnych, yy, no, ludzi z różnych państw. Można się fajnie, fajnie spotkać, poznać, porozmawiać, różne kultury, różne szkoły treningowe. Naprawdę jest, jest super. Zawsze jest też organizowana właśnie kolacja po, po samych zawodach, yy, gdzie też, gdzie też można ciekawe rozmowy odbyć. Także jeśli ktoś siedzi w kulturystyce, w sporcie, to polecam dla samego siebie, dla wspomnień. Zarobić z tego nie zarobicie, ale wieczną chwałę możecie zyskać. Przynajmniej wśród dzieci, jak będziecie kiedyś starzy i będziecie opowiadać, że tatuś zamiast walić browary w, kan- w kanapę, no to sobie startował w zawodach w kulturystyce. To wszystko, dzięki za uwagę. Heja.